Witam wszystkich bardzo serdecznie. Zobaczcie, mam tutaj swoją ulubioną malutką sztangielkę, ale to za chwilkę. Teraz chciałbym wam pokazać wiosłowanie. Ciężar niespecjalny, 40 kg, ale za każdym razem robię pierwsze powtórzenie i odkładam na podłogę. I odkładam na podłogę. Nie ma bujnięcia, szarpnięcia. Najtrudniejsze pierwsze powtórzenie 10-12 razy na stronę. Zobaczcie. Polecam, naprawdę. I druga strona od razu. Sprawdźcie, zobaczcie, jak to jest odłożyć ciężar i wystartować za każdym razem z pierwszego powtórzenia. Jest różnica. O tak. O tak. <laughs> Teraz wasza kolej.